Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale WavePC. Zapraszam Was dzisiaj na film, który nie ukrywam, bardzo, bardzo mnie cieszy, ponieważ budujemy nową platformę testową. Sprzęt do tej platformy testowej dostarczyła m.in. firma ASRock, która dostarczyła i procesor, i płytę główną. Szczegóły już po krótkim intro i wymianie baterii w kamerze. Zapraszam na film. Płyta, która będzie bazą do budowy nowej platformy testowej, została dostarczona przez ASRocka, już pojawiła się w jednym z filmów. Jest to Z590 Taichi, absolutnie w tej chwili topowa oferta, jak chodzi o Z590 od właśnie ASRocka. A procesor to Intel i9 11900K. To będzie duet, na którym będziemy budowali cały zestaw. Przyjrzyjmy się samej płycie i zobaczmy też resztę podzespołów. Przy okazji filmu jak nie dobierać podzespołów do komputera, pytaliście, na co zwrócić uwagę przy wyborze płyty głównej. Tam zdecydowanie Z590 Taichi była płytą przesadzoną, jak chodzi o i7, która była zainstalowana. To jest bardzo dobra płyta nawet do właśnie tych topowych procesorów. A jakie cechy powinna mieć płyta główna i na co zwracać uwagę? Nie na design, bo może się podobać lub nie. Mi się ta płyta bardzo podoba, stąd zresztą z kilku modeli wybrałem właśnie Taichi, ale po pierwsze sekcja zasilająca procesor. Ilość MOSFETów, ilość cewek, ale również chłodzenie, czyli jakie mamy radiatory, czy mamy, tak jak w tym przypadku, również wentylator, który tą sekcję zasilającą chłodzi. Owszem, on będzie wpływał gdzieś tam na kulturę pracy, bo jeżeli to wszystko się rozgrzeje, będzie wentylator na pewno słyszalny trochę lub mniej lub bardziej, ale przede wszystkim ta sekcja będzie chłodna, co nie doprowadzi do tego, że temperatury będą powodowały ostatecznie zbijanie taktowań procesora i throttling. Więc to jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest chłodzenie dysków M2. Nie każdy dysk M2 jest dostatecznie chłodny, stąd też producenci nierzadko dodają jakieś radiatory do swoich konstrukcji, ale jeżeli mamy płytę główną, która posiada, tak jak w tym przypadku, solidne radiatory na sekcji tutaj dla płyty, dla dysków M2, możemy być o to spokojni, bo w zupełności możemy kupić dysk, który takiego radiatora nie posiada lub nie zakładać tego dedykowanego i ten dysk również będzie miał odpowiednie temperatury. Co więcej, wielkość tych radiatorów w 99% przypadków będzie lepsza niż tych dodawanych do dysków M2, które są na ogół wielkości samego dysku, tylko jest to kwestia ich grubości i odprowadzanie ciepła będzie tutaj zdecydowanie lepsze. Kolejna sprawa to jest wyposażenie w gniazda, zwłaszcza jeżeli budujemy komputer, który ma mieć podświetlenie RGB lub ARGB. Zwróćmy uwagę na wyprowadzenia, jakie mamy na płycie, zarówno te czteropinowe, 12V dla podświetlenia RGB, jak i 3-pinowe, 5V dla podłączeń ARGB. To nie wszystko, również takie elementy jak chociażby złącze dla USB-C wewnętrznego, Dla USB 3.0 wewnętrznego, ilość slotów pamięci RAM. To są absolutnie takie kluczowe elementy, które decydują o tym, czy płyta jest dobra, czy nie. Jeżeli chcemy również podłączać na zestaw głośników pod porty na płycie głównej, także sprawdźmy, jaką mamy kartę audio, bo tutaj są różne modele, gorsze, lepsze, jak najbardziej możemy sobie wybrać i nie zawsze to musi być topowy model. Kolejna bardzo ważna kwestia, na którą coraz częściej klienci także zwracają uwagę, to jest łączność bezprzewodowa z internetem. Nie da się ukryć, że czy się to komuś podoba, czy nie, mamy w tej chwili taki już okres, gdzie większość osób chce łączyć się z internetem bezprzewodowo i chce łączyć się z niewielkimi opóźnieniami i z dużą transmisją danych. Dlatego jeżeli mamy płytę, zwróćmy uwagę, czy posiada ona również wbudowaną kartę Wi-Fi, Bluetooth, bo nie będziemy wtedy musieli kupować osobnej karty rozszerzeń, która nierzadko w duecie z płytą wyjdzie drożej niż zakup tylko trochę lepszej płyty. No oczywiście ilość złącz także z tyłu płyty głównej, także złącz wideo, jeżeli chcemy podłączać pod kartę graficzną zintegrowaną monitor. To też są kluczowe elementy, bo jeżeli na przykład będziemy mieli na płycie tylko HDMI, to musimy się zaopatrzyć na przykład w przejściówkę na DISA, bo jeżeli będziemy podłączali jakiś starszy monitor. Kwestie takie jak na przykład, nie wiem, użyte komponenty, czyli jakie to są tranzystory i tak dalej, w większości tak naprawdę płyt to będzie jedno i to samo. Chipset dostarcza producent, czyli w tym przypadku Intel Z590, więc to też nieważne, czy to będzie ASRock, czy inny producent, to będzie tak naprawdę ten sam układ. Ewentualnie, jeżeli chcemy również podkręcać nasz procesor, to fajnie, jeżeli płyta, tak jak w tym przypadku, jest wyposażona chociażby oczywiście w fizyczne przyciski do na przykład włączania płyty bez konieczności podłączenia panelu frontowego. Osobną kwestią jest BIOS, bo tutaj tak naprawdę ile ludzi, tyle opinii. Wiem, że na przykład sporo osób nie lubi BIOSów Gigabyte'a, mi one tak naprawdę w ogóle nie przeszkadzają. Wiem, że są również osoby, które narzekają na właśnie stabilność UEFI w przypadku ASRocka. W większości przypadków nie było problemu, jak chodzi o działanie tych płyt, natomiast warto, zwłaszcza w przypadku procesorów AMD, sprawdzać sobie te aktualizacje, bo one bardzo często poprawiają na przykład stabilność z pamięciami o wysokich taktowaniach. W przypadku Intela w 99% te BIOSy radzą sobie dobrze z obsługą większości pamięci, które są na rynku, również z wysokimi taktowaniami. Oczywiście poza samą płytą główną nowa platforma to nie tylko płyta, ale również procesor, jak już mówiłem wcześniej, i9 11900K, czyli z odblokowanym mnożnikiem w tej chwili na podstawkę 1200, topowa konstrukcja. Oprócz tego do schłodzenia tego procesoru użyjemy chłodzenia od Be Quiet Silent lub dwójka 240, ale temu chłodzeniu poświęcę osobny film, więc jeszcze je zobaczycie. To samo dotyczy zasilacza Dark Power Pro 12 1000 W, certyfikat 80 plus Titanium i nie tylko. Karta graficzna, która zawita do platformy, będzie oczywiście odpowiednio wydajna co do procesora, bo mówimy tutaj o RX 6900 XT od AMD. Absolutnie również topowa konstrukcja, która ze spokojem pozwoli już na granie nawet w rozdzielczości 4K. Pamięci RAM jeszcze nie doszły, ale one prawdopodobnie będą dzisiaj po południu, ja już jednak całość poskładam, potem tylko ramy podmienię, to będą GoodRamy Iridiumy Pro o taktowaniu 3600 MHz, więc jak najbardziej do tej platformy odpowiednie. Natomiast dysk zostaje ADATA SX 8200 Pro 1 TB z poprzedniej platformy, nie będę musiał tak na dobrą sprawę nawet systemu ani gier instalować na nowo. Lecimy, składamy. Zaczynamy od przygotowania płyty głównej. Ja proponuję najczęściej i zazwyczaj sam od tego zaczynam, czyli instalacja procesora, ponieważ w tym momencie jak już będzie procesor w gnieździe, to gniazdo jest zabezpieczone i nie ma takiej możliwości, żeby na przykład piny powyginać. Oczywiście musicie zwrócić uwagę na orientację, czyli gdzie mamy który narożnik włożyć. Dodatkowo w tą stronę są takie fajne też wycięcia, które ułatwiają instalację i wyjęcie tego procesora. Plastikowej zaślepki zdejmować nie musicie, bo ona przy zakładaniu odskoczy praktycznie sama. Pamięci, jak już wspomniałem, ostatecznie będą tutaj zainstalowane inne na razie do popołudnia, żebym mógł tą platformę przetestować, czy działa. Mamy Vengeance RGB od Corsaira. Płytę możemy wyjąć i możemy zacząć instalację backplate'u do układu chłodzenia cieczą. Tu jest, moi drodzy, obudowa, która będzie od dzisiaj obudową do platformy testowej. Wciąż nie klasyczna, taka w pełnym tego słowa znaczeniu. Sharkoon CA700.
Oczywiście poskładana będzie wyglądała jeszcze odrobinę lepiej. Natomiast z pewnością nie jest to obudowa typowa, ale da bardzo dobry dostęp do podzespołów. W zasadzie ta budowa jest do samodzielnego złożenia. Tutaj mamy płytę główną, tu będzie zasilacz, kartę graficzną można klasycznie, horyzontalnie zamontować albo pionowo i będzie zainstalowana pionowo. Również chłodzenie cieczą także do tej obudowy wejdzie. Jeszcze dokładnie w którym miejscu, czy na front, czy bardziej na top, zobaczymy, bo to jest 240 chłodnica, więc jest to dosyć uniwersalne, ale zacznę od zainstalowania zasilacza Be Quieta Dark Power Pro 12, czyli absolutnie topowa półka. Ja już tutaj mam większość przewodów w zasadzie podłączoną, żeby łatwiej mi było to wszystko składać, potem podłączać. Zasilacz jest zainstalowany. Teraz zainstalujemy sobie płytę główną. Akurat udało się, że tyle co kurier przyjechał i przyszły właśnie ramy do platformy, więc wymieniamy sobie na kości o wyższym taktowaniu. Ha! Jedna jest. Zaraz będzie i druga. Pięknie. I już nie będzie trzeba nic ruszać. Teraz instalujemy chłodzenie. Chłodzenie będzie zainstalowane. Tutaj myślę, że dość dobrze to będzie widoczne, słuchajcie, w taki sposób. Więc bardzo, że tak powiem, z jednej strony widoczne, z drugiej strony to wszystko będzie fajnie wyglądało również designersko, tym bardziej, że no, chłodzenia Be Quieta mają styl, co tu dużo mówić. Zacznę od przykręcenia chyba sobie chłodnicy od tyłu. Na razie nie muszę czyścić procesora i podstawki chłodzenia, bo pierwsze co to sobie zainstaluję chłodnicę z tamtej strony, to już mi się będzie trzymało, a ja w tym czasie sobie będę mógł potem wyczyścić, doczyścić układ chłodzenia. Też chyba jeszcze jeden kurier przyjechał. Już jestem z powrotem, akurat telefon miałem od klienta, więc musieliśmy przerwać, ale lecimy z montażem chłodnicy. Ja już sobie uszykowałem w zasadzie wszystkie śrubki. Tu jest wciąż jeszcze, jak tak patrzę, folia naklejona, żadnych innych folii, zabezpieczeń i tak dalej nie ma. No a teraz, no tutaj nie powinienem nic za bardzo opukać, jakkolwiek by to nie brzmiało.
Ja już mam przyszykowaną pastę termoprzewodzącą, alkohol. I teraz założymy sobie pompkę, to nam nie będzie już tutaj przeszkadzało. Dobra. Przetrzemy alkoholem procesor. Tutaj sobie tylko rozplączę jeszcze przewód od podświetlenia RGB, a właściwie ARGB, bo jest to chyba pierwsze chłodzenie Be Quieta, które jest podświetlane. Zdejmujemy oczywiście folię. Podstawa, jak widzicie, jest niklowana. Dobra. Przetrzemy od ewentualnych resztek kleju. Leż sobie tutaj chwilkę. Nałożymy świeżą pastę. Świeżą, nową pastę termoprzewodzącą. No jak więc z wyczuciem, bez przesadyzmu. Ok. Przewody na bok. One gdzieś tam do góry sobie potem je puścimy. Przyda mi się na pewno wkrętak, tylko gdzie ja ten krótszy położę? No oczywiście gdzieś go przepiłem. Dobra, wezmę sobie ten dłuższy, też da radę. Powiem Wam, że cała platforma powoli, ładnie zaczyna nabierać kształtu i szczerze mówiąc, no zapowiada się kozacko. Budowa platformy już jest prawie na finiszu. Teraz najważniejszą rzeczą, którą muszę zrobić, to jest instalacja w zasadzie całego systemu montowania tutaj wertykalnego karty. Tak mniej więcej będzie element, do którego kartę z riserem przykręcimy. Riser mam jeszcze gdzieś tam z boku odłożony. Natomiast tutaj całość do usztywnienia takiej ramki potrzebuję. No i tutaj dosłownie muszę to poskręcać i jak to już będzie gotowe, to zobaczycie samą instalację.
Ja już jestem praktycznie na końcówce. Został mi riser do przykręcenia i można wkładać kartę graficzną i ją podłączać, bo będzie zainstalowana wertykalnie. Mam już tutaj śrubki wszystkie. I jak normalnie odbezpieczamy slot. Mamy grafikę. A zobaczymy, jak to tutaj wygląda. No. Ha! Siedzi. Oczywiście od góry też trzeba całość przykręcić. Tak samo zwykłymi śrubkami, żeby wszystko było. No powiem Wam, że kurde, obudowa jak na platformę testową naprawdę kozak. Nie dość, że to dobrze wygląda, no to jeszcze dostęp do wszystkiego jest bajeczny. Dobra, tu sobie możemy to dokręcić. A to jest oczywiście nie wszystko, bo obudowa jest trochę bardziej zabudowana. To nie jest tak, że to wszystko będzie w ten sposób na wierzchu. Ja mam taki pomysł, żeby niepotrzebnie nie przedłużać. Teraz zrobię cięcie i za chwilę zobaczycie już cały komputer. Ha! Bo tu już w zasadzie zostało wszystko zrobione, tylko całość teraz poobkładać, pozakładać i uruchomić. Słuchajcie, moi drodzy, komputer już jest złożony. Zobaczcie efekt końcowy. Jakie cudo. Jak to wyszło pięknie. No, powiem Wam, że jako platforma testowa też ta obudowa się będzie sprawdzała bardzo dobrze. Jest prosty dostęp do wszystkich podzespołów, dużo miejsca. Znaczy, jak to kozacko wygląda. No nie oczekiwałem, szczerze mówiąc, takiego efektu. Wow, jest naprawdę wow. No i ta płyta. <laughs> Jest kozak. Jest kozak sprzęt. A tak to wygląda, słuchajcie, z drugiej strony. Ona też nie jest jakoś mocno hermetyczna, więc tutaj ten przewiew też jest spoko. Wszystkie porty dostępne. No a ja w tej chwili instaluję system operacyjny. Moi drodzy, ode mnie to by było na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. No, komputer jest kozak, także na świeżym systemie już się nie mogę doczekać, jak Apexa zainstaluję. I w zasadzie to by było na tyle. Na pewno go jeszcze nie raz zobaczycie, również podzespoły z tego komputera, bo niektóre rzeczy będą tu osobno przetestowane. Sprawdzimy, jak to wszystko wygląda w boju. A ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej, trzymajcie się. A pełna specyfikacja oczywiście w opisie tego filmu. Cześć, hej.